Tutaj torturowano ludzi. Zamykano ich w wieży i umierali z głodu.
To było setki lat temu. Teraz to tylko muzeum.
Nadal jest przerażające.
Straże! Bardzo mi przykro. Obawiam się, że przekażę wam złe wieści.
Co? Złe wieści?
Będziecie uwięzieni w północnej baszcie. Tu poddamy was torturom, aż wyjawicie prawdziwe powody przybycia tutaj.
Torturom? Powiedział torturom?
Zabierzcie ich.
Niebezpieczeństwo!
Widziałeś to? Co się dzieje?
Proszę podać nazwisko. Wasze nazwisko.
Eddie, jak się nazywamy?
Ja nie wiem.
Eddie, coś złego dzieje się z nami.
Nie znacie swoich nazwisk?
Noc w wieży strachu.
Czy mogę mieć nadzieję, że obsłuży mnie pan jeszcze dzisiaj, mój panie?
Tak, proszę pani, za chwileczkę.
Dziękuję.
Może stąd odejdziecie. Jeśli ustalicie, kim jesteście, wróćcie. Wtedy z przyjemnością wam pomogę. Droga pani.
Dziękuję.
Co się dzieje?
Uspokój się, nie panikuj.
Kierowca!
Teraz panikuj.
Schowamy się w restauracji.
Zapewne państwa poinformowano, że panowie w restauracji Balmoral muszą mieć na sobie marynarkę.
Marynarkę?
Przepraszam, mój brat nie ma marynarki.
Bardzo dziwne. Marynarka. Dla młodego dżentelmena.
A?
Może nas pan posadzić w głębi?
O niczym innym nie marzę. Proszę za mną.
Tak, ostatni kontakt był bardzo.
A.
No, myślę, że jeszcze do tego wrócimy. Nie, nie. Jak najbardziej, oczywiście.
Co zrobimy?
Nie wiem.
Witamy w Balmoral.
Możemy poprosić o kartę?
Jest pora podawania herbaty. W menu mamy słodycze i ciastka.
Bierzemy to, dzięki.
Oczywiście.
Dlaczego nie pamiętamy swoich nazwisk?
Nic nie wiem.
Gdybyśmy chociaż odnaleźli rodziców.
Więcej nie będziemy.
Eddie, już nie pamiętam, jak wyglądają.
To tak jak ja. Sue, gdzie my mieszkamy? W jakimś domu? Nawet tego nie wiem.
Nic nie pamiętam!
Czyste szaleństwo!
Cicho, ludzie się gapią.
Ale może zaniechajmy.
Och, mamy jakieś kłopoty z pamięcią. Nie pamiętam, co robiłam dzisiaj.
Tak jak ja.
Zajmijmy się drugą częścią wesela.
Pamiętam tylko numer pokoju i że rodzice są na konferencji.
Tyle to i ja wiem.
Nie mogę sobie przypomnieć, co było wczoraj i wcześniej. A ty?
Nie. Nie mogę. Co się z nami dzieje? Sue, o co chodzi?
Już nie wiem. To takie dziwne. Zdaje się, że stanie się coś strasznego.
Chyba masz rację. Może nas zrozumie.
Że straciliśmy pamięć i nie zapłacimy?
Hej, może się jakoś wymkniemy.
Złapcie te dzieci!
Szybko!
Co wy wyprawiacie?
Pardon, proszę wybaczyć.
Już panią wycieram, proszę się uspokoić, o matko! To przez te niegrzeczne dzieciaki.
Wszystko będzie dobrze, bardzo przepraszam.
Uciekajmy, tylko to nam zostało.
Masz rację, uciekajmy!
Chwileczkę. Nikt nas nie goni. Co to za miejsce?
To jakaś kuchnia hotelowa. Poszedł sobie, mamy szczęście. Ach, to mój najgorszy dzień w życiu.
A skąd wiesz? Przecież nie pamiętasz innych. Co cię śmieszy?
Marynarka.
Dzięki.
Proszę bardzo.
A?
Myślicie, że można mi uciec? Oddaj je.
Co mam oddać?
Nie drażnij się ze mną. Oddaj mi je. Już!
Jeśli je oddam, pozwolisz nam odejść?
Co masz oddać Eddie? O czym wy mówicie?
Pozwolisz?
Najpierw oddaj.
Ty, kieszonkowcu, kiedy to zrobiłeś?
W lochach, kiedy mnie złapał. Czy teraz możemy odejść?
Tak. Odejdziemy stąd razem.
Nie o to chodziło.
Movarum lovaris, movarum lovaris, movarum.
Przestań!
Eddie? Eddie? Błagam cię, bądź tu gdzieś. Eddie? Eddie, gdzie jesteś?
Każdemu dam radę. Połowę dam radę. Nie dam radę. Ja!
Skąd ty jesteś? To jakiś park rozrywki? Wiesz może, gdzie jest hotel?
Jesteś podróżniczką?
Co tu się dzieje? Dlaczego się tak gapicie?
Wejdźcie do środka! Już, już, już!
Przepraszam, szukam mojego brata. Przepraszam. Przepraszam panią. Szukam mojego brata. Jest ubrany tak jak ja. Widziała go pani?
Już jest za późno dla chłopca.
Co to znaczy?
Wyczuwam zło. Zło jest wokół ciebie. Twój czas już się zbliża, skarbie.
Patrzcie, to ona!
Ja też ją widziałem.
To ona! Rzeczywiście. Czego chcecie? Kim jesteście? Czego chcecie? Ja chcę tylko znaleźć brata!
Czas na ciebie. Powiedziałem czas, żebyś ze mną poszła.
Gdzie jest Eddie? Wiesz, gdzie on jest?
Eddie? To wcale nie jest żaden Eddie. No chodź, nie uciekaj przed przeznaczeniem.
Popełnia pan błąd. Pomylił mnie pan z kimś innym. Nie znam pana. Nie wiem, o co chodzi.
Masz się udać ze mną, już czas.
Nie, nigdzie z panem nie pójdę.
Musisz mnie ukryć.
Nie, wynoś się stąd natychmiast.
Proszę, proszę!
Nie, nie no, wynoś się, wynoś się, ale już.
Zapłacę! Zapłacę, masz!
No.
Masz, weź to! Weź wszystko!
Złote suwereny. Widziałam takie, kiedy byłam małą dziewczynką.
Przyjmiesz je! Przyjmiesz i ukryjesz mnie gdzieś!
Dobrze, szybko, do kosza.
Proszę!
Szukam dziewczynki.
Jest tutaj, panie. Kazałam jej wejść do tego kosza. Jest już gotowa, żeby ją stąd zabrać.
Straże!
Oszustka!
Przepraszam, dziewczynko, może mi wybaczysz. Nie mogę zadzierać z wielkim lordem, egzekutorem.
Egzekutorem?
Owca! Ale szkoda jej. Jaka ta biedna zasłużyła sobie. Mało czasu. Oj, mam przecież na pewno sobie szkoda. I na pewno jej nie zabrali.
Sue!
Eddie!
Miałem nadzieję, że uciekłaś.
Cisza!
Niczego nie zrobiliśmy!
Jesteśmy niewinni.
Zamknijcie ich!
Gdzie jesteśmy? Co się teraz stanie?
Nie wiem. Wszystko się zmieniło.
Nic ci nie jest?
Nic. Ciekawe, czym sobie na to zasłużyliśmy.
Nic złego nie zrobiłaś, Suzano. Wasza wysokość. Niestety, nie cieszy mnie wasz powrót tutaj. Mogę wstać?
Tak, jasne.
Wasza wysokość.
Nie, w porządku. To twoją twarz widzieliśmy.
Kim jesteś?
Czy nie pamiętacie mnie?
Każdemu się zdaje, że mamy go pamiętać. Nie mam na imię Suzana, ale Sue.
Nazywam się Morgret. Jestem królewskim czarodziejem.
Czarodziejem?
To ty nas przeniosłeś w czasie.
To jest dość długa historia. Nie jesteście Edim i Sue.
Co?
Ty jesteś Edward, a ona Suzana. Książę i księżniczka Jorku. Nie możecie w to uwierzyć, ale powiedziałem prawdę. Rzuciłem na was zaklęcie. Chciałem wam pomóc uciec.
Nie, to nieprawda. Ja jestem Eddie, a nie Edward.
Na pewno Eddie? A jak się nazywasz?
Ja...
Kiedy was wysłałem w przyszłość, dałem wam nową pamięć, żebyście przetrwali w nowych, odległych czasach. Ale ta pamięć nie była pełna.
Dlatego nie pamiętamy rodziców. Nasi rodzice...
Wasi prawdziwi rodzice i jedyni rodzice, król i królowa, niestety zmarli.
Nie.
Co?
Wasz szalony wuj sam potem ogłosił się królem i kazał was zamknąć w wieży. Chce was usunąć z drogi.
Co chce z nami zrobić?
Edward z Jorku i Suzana z Jorku na rozkaz naszego króla zostaliście skazani na stracenie przez obcięcie głowy. Tak napisano i tak się stanie.
Teraz już pamiętam.
Ja także.
Zaklęcie już nie działa.
Dobry Morgredzie, podziwiam twoje oddanie w służbie. Dla Suzany i mnie.
Obiecałem waszym rodzicom czuwać nad wami. A teraz...
Nie rozpaczaj. Zrobiłeś, co mogłeś.
Może umrzemy, ale idea wolności pozostanie.
Mój bracie, stawimy czoło toporowi kata. Z godnością.
Gdybym tylko mógł coś zrobić.
Nie rozumiem. Już raz wysłałeś nas do przyszłości. Może to powtórzysz?
Egzekutor zabrał mi białe kamienie. Bez nich moja magia jest bezsilna. Chciałem być z wami w przyszłości, żeby móc was chronić. Niestety tak się nie stało. Egzekutor sam się tam udał, żeby was tu sprowadzić. Przegrałem. Przegrałem i zapłacimy za to naszym życiem.
Sprowadźcie tutaj skazańców.
Stójcie! Wielki lordzie egzekutorze! Oszczędź niewinne dzieci. Zabij mnie, jeśli musisz, ale najpierw pozwól mi je wysłać do przyszłości. Nic złego tam nie zrobią.
Mam im pozwolić wzrosnąć w siłę i czekać, aż wrócą tu, żeby się zemścić? Nie ma mowy. Sprowadźcie skazanych.
Bądź dzielny, Edwardzie. Bądź dzielny.
Tak, Suzano.
Głowa do góry, jesteś księciem.
Proszę, proszę, oszczędź mnie!
Edwardzie, bądź dzielny!
Nie, nie mogę! Boję się! Proszę, proszę!
Straże!
Mordredzie, zaklęcie! A! Najszybsze ręce w całej Brytanii!
Powarum!
Straże, brać go!
Powaris!
Niech żyje wolność!
Mowarus!
Hej! Nie wolno oddalać się od grupy. Możecie mieć kłopoty.
Tutaj jesteście! Tak długo was szukaliśmy!
Udało się!
Udało się? O co wam znowu chodzi? Tak bardzo mnie przestraszyliście. Gdybym zgubił dwoje turystów, obcięliby mi głowę.
To chyba moja wina.
Morgret!
<laughs> Nazywam się Morgret. Jestem opiekunem Ediego i Sue. Odpowiadam za nich. Dopilnuję, żeby się więcej nie zgubili.
Dobrze, chodźmy zatem. Wieże zamykają za 5 minut. Nie chcecie tu chyba zostać na stałe.
Nie, nie, z całą pewnością nie chcemy.
No dobrze, pośpieszmy się! Pośpieszcie się państwo, pośpieszcie się!
Te dzieci powinno się ukarać.
<laughs>
Przepraszam, nie usłyszeliśmy końca tej historii.
Właśnie, co się stało z tymi książętami z wieży?
Właściwie nie wiadomo dokładnie. Kiedy król przybył do lochów, książąt tam nie było. Co się stało, dotąd jest tajemnicą. <laughs> Siadajcie.
Edward! Co się stało z jednym kamieniem?
Nie patrzcie na mnie!
Koniec historii. Trzeba już iść. Wieża jest zamknięta. Jak mam stąd wyjść? Czy ktoś mi pokaże drogę? Jak mam wyjść? Proszę, niech mi ktoś pomoże. Wypuśćcie mnie, wypuśćcie!